Dzień dobry wszystkim, nazywam się Daria Widawska i biorę udział w Glamour Nostalgia Quiz. Jak miały na imię najlepsze przyjaciółki Magdy Miłowicz, czyli Magdy M? Agata Bielecka to byłam ja. Ka- mogę wymienić aktorki, które grały, ale teraz jak one miały na imię? E, Katarzyna Herman, Bartek Świderski, to przyjaciółki, to nie przyja- to przyjaciół, przyjaciel. Mm. E, I potem Kasia Bujakiewicz. Teraz tak, jak one miały na imię? Agata to była moja. Karolina! Karolina Waligura. Mariola, o Mariolki już nazwiska nie będę wiedziała. Karolina Wali, Waligura i Mariolka, tak, Kasia Bujakiewicz. Każda wiem, którą będzie, to jest takie proste, a jednak nie. Następne. To jest bardzo trudne. W jaki sposób Agata zdobyła upragniony numer Piotra, w tej roli Paweł Małaszyński w Magdzie M? Pamiętam, że mieliśmy jedną randkę z Pawłem Małaszyńskim, gdzie biegaliśmy w lesie. A czy to była ta randka, która wynikała z tego, że ona zdobyła ten numer upragniony od Piotra? Na motorze jechaliśmy na tę randkę. Pamiętam, że on tak świetnie biegał, a ona biegła za nim i bardzo spuchła, w sensie, że nie dawała rady. Była załamana tym, że, że czy to było z tym związane? Zielonego pojęcia nie miałam, że wybłagała ten numer od Magdy Miłowicz. Natomiast wiem, że byli na randce. Byli raz na randce. On ją zawiózł, spotkali się w lesie, biegali w lesie. On biegał świetnie, ona biegała beznadziejnie. Po czym odwiózł ją motorem. Ta randka się nie udała i odwiózł ją motorem po, pod, pod dom. To pamiętam, że byli na randce, ale w jaki sposób zdobyła jego numer, nie wiedziałam. Dobrze, następne pytanie. Co Bartek, bohater serialu Magda M., którego zagrał Szymon Bobrowski, wytatuował sobie na plecach węża? No nie tygrysa, bo tygrys był związany z Bartkiem Kasprzykowskim. Co on sobie coś wytatuował? Co to było? A B, naprawdę sobie inicjały? Napra- ja pamiętam, że był ten tatuaż, ale ja myślałam, że wąż to był jakiś A B, ale romantyk. Dobra, jedziemy dalej. Ciężkie. Jak brzmi tytuł filmu, który miał wyjątkowe znaczenie dla Magdy Miłowicz i jej przyjaciółki? Przyjaciółek? Bardzo proste, Casablanca. Ten projekt był moim pierwszym projektem zawodowym, takim dużym, dużym projektem zawodowym, w którym grałam w głównej obsadzie. Ten projekt by, ma dla mnie szczególne znaczenie, miał dla mnie i ma do tej pory, ponieważ to był początek mojej drogi takiej Gdzie ktoś dał mi szansę i jakby wypłynęłam na szersze wody i dałam się poznać publiczności. Praca nad nim była niezwykłym doświadczeniem ze względu na to, na, na ludzi, którzy spotkali się w tym gronie. Wszyscy tworzyliśmy jakby taki jeden wielki team przyjaciół. Ja mam wrażenie, że jak sobie po latach myślę, że tak przy, pracowali ludzie przy serialu Przyjaciele, że to ta atmosfera, która tam, tam była, była absolutnie niezwykła. Kilkanaścioro młodych ludzi, e, którzy spotkali się przy tak niezwykłym projekcie. To był pierwszy serial, jak to nazwała telewizja T V N, Glamour, który był o ludziach młodych, o ludziach robiących karierę, którzy przyjechali do dużego miasta, żeby tę karierę robić. Zresztą były jakieś takie badania fokusowe, to taka ciekawostka mm, dotyczące tego serialu, robione na, na publiczności. I e, podobno w Warszawie wszyscy mówili, wow, to jest super serial, bo to jest o nas. A ludzie z innych miast i miasteczek mówili, nie, to jest niemożliwe, tak ludzie nie żyją. I patrzyli na to jak, jak na bajkę. Pamiętajmy, że ten serial powstawał w czasach, kiedy telewizja T V N docierała do chyba pięciu czy siedmiu czy dziewięciu największych miast w Polsce. Ona nie docierała do bardzo szerokiej publiczności, a mimo to oglądalność była na poziomie trzech i pół do czterech milionów. Kiedy emitowano pierwszy odcinek serialu trzydzieści dziewięć i pół? To jest bardzo prosta odpowiedź, e, ponieważ w pierwszej serii trzydzieści dziewięć i pół okazało się, że spodziewam się pierwszego dziecka. Moje, mój syn przyszedł na świat w dwa tysiące ósmym roku. Otóż produkcja zaczęła się w dwa tysiące siódmym, a pierwszy odcinek serialu trzydzieści dziewięć i pół musiał być w dwa tysiące ósmym roku. A że to była chyba ramówka jeś-, wiosenna, więc musiał być to marzec albo kwiecień. Dziękuję. Marzec prawdopodobnie. Jakim autem jeździł Darek Jankowski w serialu trzydzieści dziewięć i pół? Otóż jeździł Fiatem sto dwadzieścia pięć P. Czarnym z czerwonymi yy, ogniami, jak to powiedzieć, płomieniami. O. W dwa tysiące siódmym <laughs> roku brała Pani udział w Tańcu z Gwiazdami. Czy pamięta Pani, kto wygrał tamtą edycję programu? Oczywiście, że pamiętam. Anna Guzik. Bardzo serdecznie jej kibicowałam. Z Anną Guzik obecnie gramy w jednym spektaklu w Teatrze Kapitol. Będziemy, mam nadzieję, grały już niedługo w kolejnym razem. Czy gdybym dzisiaj dostała propozycję udziału w Tańcach z Gwiazdami, czy bym ją przyjęła? To trudne pytanie, ponieważ hmm, to zależy wszystko od tego, czy zawodowo bym miała jakieś projekty. Prawdopodobnie wtedy absolutnie.
Pewnie nie, bo, bo już nie, nie mam takiej chęci bycia i robienia czegoś za wszelką cenę. Czasami oglądam ten program. Ostatnio oglądałam ze względu na Anitę Sokołowską. Pokazała się, pokazała, no to gdzieś jesteśmy właściwie równolatkami. Pokazała się, pokazała się z genialnej strony i pokazała, że dziewczyny w naszym wieku też potrafią być sprawne i wspaniale tańczyć. Ja lubię tańczyć, więc mm, odpowiedź nie jest jednoznaczna. Którą piosenkę można usłyszeć w czołówce pra- serialu Prawo Agaty? Proszę podać tytuł i wykonawcę. Zapomnijcie, nie, pamiętam piosenkę. Jezu, jak ta dziewczyna śpiewała. Nie pamiętam tytułu i nie pamiętam wykonawcy. This is the life? No tak, no bo przecież jest w tytule This is the life. No tak, no głupia jestem. <laughs> This is the life. Dobrze, niech będzie. Powiem wam, że trudne to jest, bardzo trudne. This is the life. No tak, jeszcze na pięćdziesiątce Agnieszki Dygant, które robiliśmy jej niespodziankę, przyszła z, razem z telewizją T V N i Dzień Dobry T V N. E, przyszła orkiestra, która jej to zagrała i ona się popłakała. No i jakżeż ja mogłam zapomnieć tytułu? W pewnym momencie Prawa Agaty Dorota wyprowadziła się do innego miasta w Polsce i zmieniła zawód. Gdzie zamieszkała i czym zajmowała się od tamtej pory? No to musiała, muszę pamiętać, ponieważ Dorota Gawron wyprowadziła się do Gdańska. No tego nie mogę zapomnieć, ponieważ to są moje rodzinne strony. Ja jestem dziewczyną z Trójmiasta. Jak mówię, urodziłam się w Gdańsku, wychowałam w Gdyni, a imprezowałam w Sopocie. W związku z tym to musiałam pamiętać, bo to były ten okres cały zdjęciowy w Gdańsku, to był, no dla mnie to było coś fantastycznego, że w moich rodzinnych stronach mogę, mogę również pracować i potem spotykać się ze swoimi znajomymi jeszcze z czasów liceum i jakby taki powrót trochę do, do wczesnej młodości. Zmieniła zawód, zaczęła być sędzią w sądzie, panią sędzią w sądzie rejonowym bodajże. Rodzinnym, a widzisz, też na R. <laughs> Z jakiego powodu mąż Doroty, Wojtek, Tomasz Karolak, stracił bar, który prowadził ze swoim przyjacielem? Ten przyjaciel zrobił jakieś przekręty. Na czym one polegały? Już nie pamiętam. Pamiętam, że prowadziłam tę sprawę. Na czym polegały te przekręty? Wyprowadził pieniądze? Ja pamiętam tego przyjaciela, bo grał go Waldemar yy, Błaszczyk. I pamiętam, pamiętam, w, pamiętam tę rozprawę sądową, pamiętam sąd, pamiętam moją rozmowę przy samochodzie z Tomkiem Karolakiem, gdzie stałam i czekałam na niego i chyba po raz pierwszy w serialu <laughs> paliłam papierosa z nerwów i chyba pierwszy i ostatni raz paliłam papierosa oparta o samochód. Pamiętam to Ale na czym polegał ten przekręt zrobiony przez Waldka Błaszczyka? To chodziło o ubezpieczenie. O ubezpieczenie, że go ubezpie-, już rozumiem, że ubezpieczył, tak, rzeczywiście, że ubezpieczył lokal, po czym go podpalił, żeby wyłudzić ubezpieczenie, ponieważ no, już tam byli na granicy bankructwa. To jest śmieszna sytuacja z, z, z Tomkiem Karolakiem, ponieważ w trzydzieści dziewięć i pół graliśmy małżeństwo i przy Prawie Agaty, kiedy reżyserka obsady razem z reżyserem i producentem robili obsadę do tego serialu, zwołali wszystkich <laughs> aktorów, których można było. Więc ja wygrałam casting na przyjaciółkę Agaty, czyli Agnieszki Dygant. I po czym próbowano zrobić, zrobi, robiono castingi do mojego męża. E, próbowaliśmy, ja próbowałam ze wszystkimi kolegami wspaniałymi. No to trwało dosyć długo. Po czym e, <laughs> rozmawiam z producentem, mówi, i on w pewnym momencie, wybraliśmy twojego męża. A, i Tomek Karolak na tych zdjęciach nie był. Na tych zdjęciach próbnych nie był do mojego męża. Wybraliśmy twojego męża. Ja mówię, wow, super, kto? Tomek Karolak. Ja miałam takie, jasne. A sytuacja jeszcze była o tyle śmieszna, że mnie na zdjęcia próbne do Prawa Agaty nikt nie chciał, ponieważ powiedziano sobie tak, no tak, znowu przyjaciółka, nie, nie, Widawska nie, bo to jest znowu przyjaciółka głównej bohaterki, znowu prawniczki, to jest powtórzenie z Magdy M. Po czym jak powiedziano mi, że to, i że nie, że to będzie takie, takie, takie oczywiste. No <laughs> i przyszłam na casting i go wygrałam. I, i to, i powiedziano, wow, super, no dobra, to wtedy mamy. I ponieważ mieli um, taką sytuację, że no niespecjalnie mnie chcieli, no bo to było zbyt oczywiste, więc jak się dowiedziałam, że Tomek Karolak będzie grał mojego męża, powiedziałam, wow, rzeczywiście, tam mieliście, um, się zastanawialiście nad tym wyborem, a tutaj po, po, postąpiliście zupełnie w sposób nieoczywisty. Tomasz Karolak. Więc my mieliśmy duży, duży ubaw, że znowu, ale był innym mężem, był takim bardziej, bardziej um, w trzydzieści dziewięć i pół był bardziej niesforny. O, tak bym to ujęła. Powiem tak, kocham ten serial, to jest y, siedem sezonów e, cudownej pracy, cztery i pół roku mojego życia. Ja z Agnieszką Dygant wchodzę na każdy plan. To jest trudne pytanie. Zawsze trudno się wchodzi drugi raz do tej samej rzeki. Zrobiłam to raz przy trzydzieści dziewięć i pół, gdzie po dziesięciu latach zrobiliśmy jedną serię dla ludzi specjalnie, bo z takim ukłonem w ich stronę, bo ciągle pisali o trzydzieści dziewięć i pół. Bardzo trudno jest napisać dobry scenariusz, który po Paru, paru latach, dziesięciu za chwilę będzie, jest jakby trochę kontynuacją tamtego klimatu, ale jednak musi być czymś nowym, bo to jest dziesięć lat, które upłynęło. Znalezienie takiego pomysłu na taki scenariusz jest bardzo trudne. I połączenie tych dwóch sfer jest bardzo trudne do wykonania. Jeżeli by się pojawił zupełnie teoretycznie taki wspaniały scenarzysta z takim wspaniałym pomysłem i napisałby taki wspaniały scenariusz, to na pewno nie przeszłabym koło takiego scenariusza obojętnie i na pewno bym się mocno zastanowiła i bardzo poważnie zastanowiła, czy w to nie wejść. Bardzo szybko nam poszło. Niestety nie odpowiedziałam <laughs> właściwie na żadne pytanie z quizów. Posłuchajcie, to są pytania nie do odpowiedzenia po osiemnastu, piętnastu i dziesięciu latach, bo mówię o prawie, o Magdzie M, trzydzieści dziewięć i pół i Prawie Agaty. Tyle czasu minęło od, od produkcji tych seriali, więc to są bardzo trudne pytania o szczegóły, a ja już tego naprawdę tak mocno nie pamiętam niektórych rzeczy. Na pewno zapamiętam, że moją serdeczną przyjaciółką w Magdzie M była Asia Brodzik, moim mężem w trzydzieści dziewięć i pół był Tomasz Karolak oraz moją najlepszą przyjaciółką w Prawie Agaty była Agnieszka Dygant.